Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział do arcykapłanów i starszych ludu: posłuchajcie innej przypowieści. Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieżę. W końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi, jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i tak samo postąpili z nimi. W końcu posłał do nich swego syna, tak sobie myśląc: uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie: to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu: nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze. Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie? Ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła. Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, pamiętam taki czas w życiu jeszcze przed seminarium. Byłem na studiach dziennych. Bardzo się przejmowałem, żeby zdać, pójść na następny rok, żeby zaliczyć wszystkie przedmioty, nowy system, kolokwium, nie kartkówka, nie sprawdzian, tylko coś zupełnie innego, egzaminy, już nie, że tak powiem, z miesiąca, z 2 tygodni, ale z całego półrocza na przykład, przedmioty co nowy semestr, nowe. I gdzieś się pojawia taki stres, jak to wszystko będzie. I tak się bardzo starałem na tych studiach, żeby mi dobrze wyszło. Potem było tak, że wchodziła ustawa, że ostatni rok był za darmo, drugi kierunek, więc wziąłem drugi kierunek, studiowałem na 2 kierunkach. Byłem w kole naukowym, jeszcze śpiewałem w chórze. Robiłem bardzo dużo rzeczy.
I wydawało mi się, że właśnie to jest taki kierunek, że Pan Bóg chce, żebym jak najwięcej siał, jak najwięcej zbierał, że to jest takie dobre, że im więcej rzeczy robię, osiągam, tym jakby moje życie jest bardziej takie pełne i spełnione. Tylko w tym wszystkim na tamten czas nie było zbyt dużo kontaktu z Bogiem. To był kontakt niedzielny, taka niedzielna kawa, wpadam i wypadam. Później przeżyłem takie spotkanie z Jezusem właśnie na rekolekcjach w Warszawie i był taki moment pewnego przewartościowania. Miałem wtedy 21 lat i nagle zaczynam sobie zadawać takie pytanie, które było bardzo takie, dla mnie na ten moment trudne. I po co to wszystko? Po co tyle? Dlaczego to robię? Jakie są moje pragnienia? Czy to jest naprawdę od Pana Boga, czy ja sobie to wymyślam? I nagle Pan Bóg prowadzi mnie do oczyszczenia, że, nie wiem, tracę swój czas, swoje zdrowie, zarzynam się od rana do wieczora, ucząc się. Po co? Po co aż tyle? Co chcę robić w życiu? I wiecie, to był dla mnie taki czas, gdzie przyszło do mnie po raz pierwszy, że to nie jest moje życie. Że moje życie nie należy do mnie. Że ja dla siebie może chcę nazbierać różnych rzeczy i zasłużyć na miłość. Ale nastąpiła zmiana kierunku. Panie Boże, moje życie to jest dar od Ciebie, to jest dzierżawa. I pytanie, czego Ty ode mnie chcesz? Jak Ty widzisz moje życie? To nie znaczy, że mam się nie rozwijać, mam się nie uczyć, mam nie poznawać siebie coraz lepiej, nie poznawać drugiego człowieka i Boga. Mam się rozwijać, ale to wszystko nie jest celem. Celem jest miłość. Czyli po to się uczę, po to się kształcę, po to się rozwijam, po to robię kolejne szkolenia, kursy, różne rzeczy, żeby bardziej kochać, żeby bardziej rozumieć siebie, otaczający mnie świat, żeby służyć talentem, jaki mam, żeby rozwijać miłość. I moi drodzy, spotkanie z Jezusem daje nam takie zderzenie z tym, że ja nie jestem swoim Zbawicielem. Spotykam się z taką tezą czasami, ja nie potrzebuję Boga, nie potrzebuję Wybawiciela, bo jest mi niepotrzebny. Tylko kiedy dochodzisz do pewnego momentu, kiedy przychodzą takie doświadczenia przemijania, śmierci, cierpienia, tego, że jednak nie weźmiesz tabletki na szczęście, nie weźmiesz tabletki na nieśmiertelność, nie weźmiesz, nie wiem, cudownej terapii, zastrzyku po prostu na młodość, chociaż fajnie by było, to jednak wszystko przemija. Twoje życie nie należy do ciebie. Ono jest darem. Bóg mnie powołał do życia, dał mi życie, zapragnął tego, żebym żył, żeby każdy z nas był tutaj na ziemi, ale to jest jakiś czas.
To jest jak z wynajmowaniem mieszkania. Wynajmujesz to mieszkanie, dbasz o nie, starasz się, nie chcesz go zniszczyć, ale ono nie należy do ciebie. Potem ktoś przyjdzie i powie, okej, to teraz ktoś inny tam się wprowadza. Tak samo z moim życiem. Jezus mówi o dzierżawcach. Jesteś dzierżawcą tutaj na ziemi. Pan Bóg cię powołał, dał ci życie, ale ono ma swój czas. I moi drodzy, co zrobić, żeby to życie przeżyć? Wczoraj mówiłem o Kohelecie, o marności, o Hewel, o tym, że wszystko przemija i tak naprawdę to, co daje szansę, to jest akceptacja tego, co masz i czego nie masz, że przyjmujesz swoje życie takim, jakie jest, nawet jeżeli, nie wiem, marzysz o tym, że mieszkasz w ciepłym kraju, a już jest jesień, jest ci zimno, to tu mieszkasz, tu jesteś i tu jest twoje szczęście, tu jest twoje spełnienie. To dzisiaj chcę wam jeszcze powiedzieć, że tym sensem jest to, co odrzucili ci rolnicy w tej dzierżawie. Sensem i szczęściem jest Jezus, Zbawiciel. Jezus przychodzi na świat po to, aby przynieść nam orędzie prawdy, że On jest Zbawicielem, czyli zbawić znaczy ocalić od śmierci. Jakbym tonął i nie wiem, jest Tadeusz, jest Tadeusz. I Tadeusz mnie wyciągnął na przykład z wody, wyciągnął mnie za rękę, to byłby moim Zbawicielem, bo mnie uratował od śmierci. I definicją Zbawiciela jest to, co na przykład zrobił Jezus, czyli ocalił mnie od śmierci. Jezus mnie zbawił. Jezus jest moim Zbawicielem. Jak ktoś ci ocali życie w jakiś cudowny sposób, bo nie wiem, pomoże ci, kiedy jesteś chory, poda ci rękę, jak spadasz z urwiska, jest twoim wybawicielem, Zbawicielem, zbawił cię od śmierci. Tak samo ja, kiedy wydaje mi się, że sam się zbawię, to jest jak w ruchomych piaskach. Im bardziej próbujesz się wydostać, tym bardziej wpadasz. Im bardziej próbujesz sam sterować swoim życiem, kierować nim, tym dochodzisz mocniej do pustki, że to wszystko nie ma sensu bez czegoś dalej, bez czegoś więcej. I to więcej ma Jezus. Jezus przychodzi po to, żeby umrzeć za nas na krzyżu. Każdy z nas jest grzesznikiem, to uznaliśmy ostatnio, mieliśmy skrzynkę, to był czas, gdzie oddawaliśmy swój grzech Jezusowi, właśnie z młodzieżą bierzmowaną. Uznaliśmy, Panie Jezu, jesteśmy grzeszni. Jesteśmy skazani na śmierć. Nasze ciała umierają, z każdą sekundą się starzejemy, jesteśmy coraz starsi i niewątpliwie czeka nas śmierć. Zapłatą za grzech jest śmierć. I teraz byłoby to bardzo smutne, gdyby to się na tym kończyło, ale my wiemy, że naszą jakby winę zapłacił Jezus. Jezus umarł na krzyżu za moje i twoje grzechy. I to jest dobra nowina, to jest Ewangelia, że ja nie muszę umierać. Dlaczego? Bo Jezus umarł za mnie, Jezus za mnie cierpiał, pozwolił się opluć, ubiczować, pohańbić, bić po twarzy, po prostu upokorzyć najbardziej jak się da, po to, żebym ja był wolny, żebym ja nie musiał tego cierpieć.
Moi drodzy, Jezus to ten, który naprawdę chce przyjść i zbawić twoje życie. Chce przyjść i wyzwolić cię z twoich problemów. Wczoraj mieliśmy takie warsztaty ze wspólnotą uwielbienia ruchem i tańcem. I tam właśnie był taki obraz, jakby jak pokazać ruchem, że jakby walczysz i pokonujesz swoich wrogów, swoich nieprzyjaciół. To był obraz deptania. Deptaliśmy naszych nieprzyjaciół. Nie chodzi o to, że bierzemy kogoś pod nogi i go deptamy, tylko chodzi o to, że w takim geście, że Jezus zwycięża twój problem, twoją chorobę, twoje cierpienie, twój lęk, twoją niemoc, twoją biedę, ty podejmujesz decyzję. Panie Jezu, tak jak właśnie w raju, no ta pięta, tak Maryi ściera tą głowę węża, pokonuje swoich nieprzyjaciół przez twoje zwycięstwo. I moi drodzy, tak często i łatwo gdzieś upadamy w takie doświadczenie, że mamy jakiś problem, to co robimy? Próbuję na własnych siłach go rozwiązać. Próbuję znaleźć rozwiązanie, próbuję sobie jakoś z nim poradzić. Zamiast wejść w mentalność chrześcijańską i powiedzieć: Panie Jezu, pomóż mi. Zbawiłeś, uratowałeś świat od śmierci. Rozwiąż ten problem. Panie, chcę, żebyś go rozwiązał, żeby w Twoje imię to się naprawiło. Oczywiście Pan Bóg się posłuży mną, drugim człowiekiem, ale mentalność chrześcijańska to jest oddawanie Jezusowi, który już zbawił świat. Nie ma problemu, którego Jezus nie mógłby pokonać, bo On już zwyciężył. I teraz my jako chrześcijanie powinniśmy mieć mentalność zwycięzców. Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą. W kim? W Chrystusie. Bo On zwyciężył, On pokonał szatana, pokonał śmierć. Dlatego niedziela, dlatego Eucharystia, dlatego taki dzień wolny, dzień odpoczynku, dzień radości, bo Jezus zwyciężył złego ducha, zwyciężył szatana i już pokonał każdy grzech. Nawet ten, którego jeszcze nie popełniłeś, Jezus już pokonał na krzyżu. I to jest dobra wiadomość, dobra nowina. Moi drodzy, na ziemi jesteśmy dzierżawcami. I wielu, którzy tą ziemię dzierżawią, otrzymują od Boga łaskę napomnienia, nawrócenia, zaproszenia do zmiany swojego życia. I ludzie, którzy tam byli, czyli arcykapłani, starsi ludu, nie przyjęli tego orędzia. Byli prorocy, sędziowie, mówili: nawróćcie się, otwórzcie swoje serca, przychodzi Zbawiciel. Jezus przychodzi i oni się odwracają od Niego. I to jest dramat, że nawet Go zabili, bo nie przyjęli zbawienia. I dzisiaj jest pytanie do mnie i do ciebie. Czy ja żyję jako zbawiony? Czy ja wstaję rano i myślę sobie, jestem odkupiony. Wow, Jezus mnie zbawił. Nie muszę umierać. Czy raczej żyję sobie myślę, ja wstaję rano, takie oczy przymrużone. Pierwszy mój gest to jest włącznik do ekspresu do kawy, żeby się zaczął po prostu grzać. Potem idę do toalety i robię kawę. Budzę się. Potem patrzę w lustro i może też muszę nawrócić się i powiedzieć: Panie Jezu, jestem odkupiony, zmartwychwstałeś, umarłeś za mnie. To jest dobra nowina. Bo czasami żyjemy tak, jakbyśmy cały czas byli w grobie. Jakbyśmy cały czas umierali. Jakby Jezus nie zwyciężył twojego problemu, twojej troski, twojego zmartwienia.
Moi drodzy, to jest orędzie, które nieśli apostołowie całemu Kościołowi. Zmartwychwstanie Jezusa, pokonanie grzechu, zwycięstwo nad śmiercią. Moi drodzy, Jezus naprawdę chce przyjść do twojego życia i zwyciężyć to, z czym się zmagasz, bo każdy z czymś się zmaga. Każdy ma jakiś problem, mniejszy, większy. Może dzisiaj jest mniejszy, wczoraj był większy, jutro będzie jeszcze większy albo mniejszy. Ale mamy trudności i troski. Ale nie musimy sami z tym żyć. Mamy Jezusa, który już zwyciężył. Ale Jezus jest w tym wszystkim bardzo nienarzucający się. Jak Go nie zaprosisz, nie ogłosisz Jego zwycięstwa, to On na siłę nie wejdzie, nie będzie działał w twoim życiu. Ale jak Go wybierzesz, jak Go zaprosisz, jak będziesz chciał z Nim być w relacji osobistej, to On się będzie troszczył o ciebie. I teraz już na koniec, ostatnio ktoś rzucił taki tekst do mnie, może się za słabo modlicie, może się za słabo modlimy, że coś tam się nie udało, się za słabo modlimy. I myślę, Panie Jezu, to nie chodzi o to, że mam się mocno modlić, nie wiem, biczować się mam, nie wiem, modlić się mocno, nie wiem, jakie inne modlitwy, nie wiem, modlić się, pościć, nie wiem, 5 dni, tylko chodzi o relację. W modlitwie chodzi o relację. Czyli dobrze się modlić, głęboko się modlić, to jest głębokie spotkanie z Jezusem. Ja się mogę z Nim spotkać płytko, ja mogę powiedzieć: Panie Jezu, w imię Ojca, Ducha Świętego, amen, Ojcze nasz, amen. Nie ma spotkania. Wpadnę i wypadnę, wejdę i wyjdę. To chodzi o serce. I Bóg nie daje ci ze względu na to, że zmówisz tam jakiś, nie wiem, określony dekalog modlitewny, Pan Bóg ci da, tylko da ci ze względu na relację, jaką z Nim masz. Więc za słabo się modlicie, to znaczy, nie wiem, tak bym to zinterpretował, że relacja jest w modlitwie ważniejsza niż ilość modlitwy. Jakby twoje spotkanie z Bogiem to jest relacja z Nim, głębokie spotkanie z Jezusem. Moi drodzy, w tą niedzielę, Dzień Zmartwychwstania, niech Jezus będzie pośród nas, ale nie ten, który kiedyś tam 2000 lat temu działał, ale ten, który zmartwychwstał, jest i żyje pośród nas. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane.
Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: Bierzcie i pijcie z niego wszyscy, to jest bowiem kielich krwi mojej, nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę. Tajemnica wiary. Chrystus powróci. Panie, ja Ci dziękuję, że moje życie nie należy do mnie, ale jest Twoje. Dziękuję Ci, Panie, że tak cudownie nas stworzyłeś. Że jesteśmy stworzeni, żeby oddawać Tobie chwałę, żeby Ci dziękować, Panie, że jesteś dobrym Bogiem. Bogiem, który zwycięża naszą ciemność, nasz grzech. Panie, dziękuję Ci, że za mnie umarłeś, że oddałeś za mnie życie na krzyżu, że zmartwychwstałeś. Że już nie jestem niewolnikiem grzechu, ale mogę żyć w wolności dziecka Bożego, Panie. Dziękuję Ci za wiarę, za chrzest. Dziękuję Ci, Panie, za to, gdzie jestem dzisiaj. Jak mnie przeprowadziłeś przez wiele burz, powodzi, trudności. Jak wiele rzeczy, Panie, uzdrowiłeś, uleczyłeś już dzisiaj w moim życiu. Dziękuję Ci, Panie, że mogę dzierżawić moje życie, które wróci do Ciebie, Panie. I to będzie piękne spotkanie, które czekam, na spotkanie z moim Panem, z tym, który dał mi życie. Nasz Bóg jest silny, Módlmy się.